Cześć wszystkim.
Witajcie.
Na te czasy rozmowa o odporności, czyli coś teraz dla każdego, żebyśmy nie chorowali, nie byli przeziębieni, nic nam nie dokuczało. I teraz pytanie do Ciebie, jak sobie radzić z tym, żeby być bardziej odpornym? Oprócz tego, że Hałas każe, czy tam sugeruje powiedzmy, żeby przyjmować witaminy, z czym się Karolina nie zgadza do końca, bardziej się skupia na diecie. Ja tutaj przychylam się do tego, że jednak to jedzenie takie dobre, zdrowe i wybrane odpowiednio lepiej wpływa na samopoczucie i na odporność. Plus jakaś tam aktywność, która też dotlenia nasz organizm, cardio, to jest dobra rzecz. Natomiast powiedz nam, w jaki sposób radzić sobie właśnie z takim potencjałem, który chcielibyśmy uzyskać, żebyśmy byli zdrowsi, żeby ta odporność była lepsza.
Jeszcze do tego, co powiedziałaś, dodałabym dużo śmiechu. Dużo śmiechu, relaksu i przebywanie wśród miłych, sprzyjających nam ludzi. To naprawdę podnosi odporność i wiedzieli to już starożytni i wiedzieli to już ci, którzy gdzieś tam dawno, dawno temu żyli, nie mając jeszcze dostępu do badań różnych. A więc jak podnosić odporność? Przede wszystkim wracamy do punktu wyjścia, czyli do tego, o czym trąbię już nie od dziś. Musimy uszczelnić swoje śluzówki. Jak to zrobić? Oczywiście dietą niskowęglowodanową, bo lekarze już dawno zauważyli, że dawka wysoka węglowodanów daje duże prawdopodobieństwo rozwoju chorób wirusowych, bakteryjnych, pasożytniczych, drożdżyc różnego rodzaju.
Tak zwana ta candida, tak?
Także między innymi przerost kandidy, dokładnie.
Która się może pojawić. Mhm.
Oczywiście do produktów wysokowęglowodanowych zaliczymy wszystkie zboża, które nie dość, że są wysoko cukrogenne, glukogenne, to jeszcze rozszczelniają nam śluzówki, bo nie wiem, czy wiecie, ale pod łupinką zbóż, właściwie ta łupinka zbóż działa trochę jak papier ścierny na nasze jelita, a więc szoruje, rozszczelnia. Owsianka codzienna, jedzona razem jeszcze z mlekiem, nie daj Boże, nie dość, że Wam podnosi cukier mocno, działa glukogennie, a więc tworzy wspaniałe środowisko do rozwoju bakterii i wirusów.
No zawsze mówiono, że to ma wymiatać, prawda? Tam z jelit.
No właśnie, zauważ, że dietetyka, oczywiście, bo dietetyka moim zdaniem patrzy tylko na jeden koniec kija.
Nie tak było, prawda? Tak ja pamiętam, że takie miałem informacje.
Czyli podkreśla, że zboża są te pełnoziarniste mają mnóstwo błonnika, że mają witaminy i minerały.
No właśnie. Owies jest zalecany przecież.
Jest zalecany, natomiast nie patrzą na to, że codzienne, od wielu lat jadanie tego samego, nie dość, że działa przeciwko naszemu układowi odpornościowemu, bo podnosi ilość przeciwciał na białka, w odpowiedzi na białka tych zbóż, wszystkich glutenowych i bezglutenowych, bo to jest jedna rodzina traw, że rozszczelnia nam błony śluzowe, że podnosi nam cukry i działa, tak jak mówiłam, probakteryjnie, rozwija nam bakterie, wirusy, grzyby, właściwie daje świetną pożywkę do rozwoju tych bakterii.
Mhm. Jaki czas jest potrzebny do tego, żeby właśnie tak się namnożyły te bakterie, żeby ta odporność spadła? Jak długo muszę spożywać na przykład węglowodany, tak? Czy na przykład zboża?
To zależy od tego, jak do tej pory się prowadziłeś, bo jeżeli masz dietę wysokowęglowodanową, do tego jeszcze zagryziesz jabłkiem, czyli fruktozą, do tego jeszcze posłodzisz sobie, nie wiem, przykładowo miodem, nie daj Boże, dokładnie, no to wiadomo, że u Ciebie o wiele szybciej się rozwinie, do tego jak jeszcze jesteś zestresowany, no to właściwie za chwilę będziesz miał katar i infekcję.
Mhm. Wypijesz sok jabłkowy cały pół litra. Mhm. Tak. Sztywność mięśniowa na przykład też, tak?
To też, to oczywiście, bo to już jest sprawa taka przewlekła.
Okej.
Natomiast zawsze w każdej diecie sprzyjające będą na śluzówki tłuszcze, warzywa, one mają zupełnie inną dynamikę.
Mhm.
Mięsa tak nie działają, chociaż wiadomo, że z tym mięsem to trzeba kontrolować dawkę, prawda? I wiedzieć, jakie mięso nam służy, czyli od jakiego mięsa nie mamy zespołów bólowych.
Ale z tymi warzywami to też jest problem, bo to są pryskane, prawda, produkty i też mogą się pojawiać sytuacje właśnie alergizujące albo nawet podrażniające żołądek.
Wiesz co, to bym zostawiła na odrębny temat, temat warzyw.
Dobra, okej. No to widzicie, to jest...
Myślę, że jeżeli chodzi o śluzówki, to oczywiście witamina A, E, witamina D3, J i w ten sposób uszczelniamy sobie błony.
Mhm. Super. Pamiętajcie, żeby zwrócić uwagę na to, co jemy, tak? Czy owsianka jest bardzo popularna, tak? Jemy tosty. Nie będę mówił, że ja <clears throat> często tosty czasami gdzieś mi się trafią, albo pitę, albo różne takie rzeczy, na przykład włoskie z serem, tak?
Tak, jeszcze owocami zagryzamy. Z serem.
Więc tutaj ta podaż jest dość duża i wiem sam po sobie, że źle się czułem, tak? Po tego typu jedzeniu. Miałem refluks, dyskomfort, więc no, nie jest to chyba dobry pomysł. Trzeba się skupić na tym, żeby jednak zadbać. To się bardziej opłaca profilaktyka niż
Trzeba je po prostu rotować, czyli nie nadspożywać.
nie jeść codziennie.
Rotować. Nie jest codziennie inaczej.
Dlatego skupcie się na tym, co jemy, jak jemy, kiedy jemy, jak często jemy. Myślę, że to będzie dla waszego zdrowia. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Hej.